W dzisiejszym przede wszystkim stawiamy na technikę jak zawsze. Będziemy przestrzegali rygorystycznie najbardziej w życiu. Trasa jest piękna, miękka, nie jest wymagająca, więc nie ma żadnych usprawiedliwień, że nie da się.
W Mosirze Piła znajduje się trzysta osób, które będą startowały dzisiaj na pięć i dziesięć kilometrów w tym walentynkowym marszu Nordic Walking.
Będziemy mieli rekord frekwencji, jeżeli chodzi o samych zawodników Nordic Walking. Temat, jak widać, przewodni mamy walentynki, bo dzisiaj czternastego lutego.
Jestem z Bydgoszczy, Robert Krzyżanowski. Przyjechałem na zawody po raz kolejny. Super impreza. No będziemy się ścigać.
Wiesława Osiecka, Basia z Piły. No, bierzemy udział w zawodach, oczywiście. Nordic Walking pięć kilometrów, tak? Pierwszy raz idę.
Pierwszy raz, a ty?
Ja kolejny raz, czwarty czy piąty.
Jakieś sukcesy już są?
Tak, druga, drugie miejsce, trzecie, szóste, takie. Ale ostatnio jest coraz lepiej.
Zawsze minąć linię biodra, czyli nie pracujemy z kijami przed sobą tylko, tylko przy bioderku następuje otwarcie dłoni. Z tyłu.
Ciężkiego od samolotu Su dwadzieścia dwa, który kiedyś tutaj latał na lotnisku.
Ireneusz Lubiatowski z Gubina. Trasa była fajna, no bardzo taka, można powiedzieć, trudna można, jest piasek był i góry, ale ogólnie można było to spokojnie przejść. Udało się.
Nazywam się Beata Falkowska, przyjechałam z Poznania, ale reprezentuję klub U K S Gimnazjum Suchego Lasu.
Gratulujemy, oto są dla pań zasłużone dyplomy.
Najpierw prowadziłam, ale niestety już na półmetku jedna z dziewczyn mnie wyprzedziła. Natomiast potem na drugim okrążeniu byłam trzecia, ale tak się chyba udało, że startując troszeczkę w tyle tej grupy, w rezultacie zajęłam drugie miejsce. Także bardzo jestem dumna i szczęśliwa. Szczególnie, że pierwsze miejsce zdobyła dziewczyna, oj, dużo młodsza. <laughs> Dużo młodsza. Jest to wspaniały sport, bardzo zachęcam.
Świetny, w każdy weekend spacerujemy z mężem zresztą, który tutaj brał udział też w zawodach, także namawiam, super się potem czujemy i jest to naprawdę bardzo fajny sport, szczególnie, że można chodzić w zasadzie wszędzie.
Mi się dosyć dobrze, chociaż pod koniec jednak poczułem, że braki mam kondycyjne. No, trasa dosyć łatwa, bo cały czas jest płasko, no jedynie to takie małe zejścia, tam troszkę takie podejście, także szło się dobrze, trasa fajna. Jak mówię, zdziwiony jestem czasem, bo jeszcze na treningu tak sobie do siebie mówię, nie mam szybkości, nie? Trochę tak pracowałem nad wytrzymałością, no nie ma szybkości, a tymczasem się okazuje, że godzina siedem, no to to tak dla mnie rewelacyjny czas. Także.
Panie prezydencie, jest pan tutaj na Koronie Wielkopolski, to dużo znaczy. Jak Piła wspiera kijkarzy?
To po pierwsze dzisiaj również finansowo i organizacyjnie, ale tak na co dzień wieloma elementami infrastruktury, bo staramy się, by ci, którzy biegają, chodzą, jeżdżą na rowerach, na rolkach, mieli gdzie uprawiać sport i bardzo dużo przeznaczamy pieniędzy na działania właśnie związane z taką infrastrukturą sportową.
Taka dużo takich zawodów jak ta Korona Wielkopolski odbywa się w Pile?
Praktycznie przez cały rok, również zimą, jak, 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 jak widać, mamy mnóstwo i biegów, i różnego rodzaju innych wydarzeń w różnych dyscyplinach. Piła i okolica to, to bardzo aktywni ludzie sportowo, pojawiają się w setkach, a nieraz i w tysiącach.
Proszę Państwa, impreza w Pile Korona Wielkopolski właśnie dobiega końca. Za mną pamiątkowe zdjęcie wszystkich uczestników, a my już dzisiaj zapraszamy wszystkich na wielki finał Korony Wielkopolski do Holandii.